Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy wtorek, dwudziestego trzeciego sierpnia. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, dwudziestego trzeciego sierpnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Wtorek, dwudziestego trzeciego sierpnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Wtorek. Standardowo oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. Tutaj karta głupca mówi o tym, że w dniu dzisiejszym najważniejszą rolę mogą odegrać dzieci, dziecko. Jest to dobry dzień dla osób, które na przykład starają się o dzieci. Jest to dzień, w którym możecie dowiedzieć się o ciąży, o narodzinach jakiegoś dziecka. Tutaj też śmiało możecie adoptować w dniu dzisiejszym jakieś zwierzę. Karta ogólnie mówi o takich nowych początkach, o takim wstępowaniu na swoją drogę życia, która jest dla Was całkowicie czymś nowym, czymś obcym. Jako takie ostrzeżenie, to tutaj karta pokazuje, żeby dziś nie wykazywać się właśnie taką dziecięcą naiwnością. Osoby spod znaku byka w dniu dzisiejszym ym, mogą dowiedzieć się o jakimś romansie, jakiejś relacji skrywanej. Na światło dzienne mogą wyjść jakieś Wasze tajemnice, coś, czego Wy tak naprawdę się wstydzicie. Tutaj też może być taka sytuacja, że to właśnie Wam w dniu dzisiejszym ktoś zaproponuje tego typu relacje. Bliźnięta. W dniu dzisiejszym możecie wybrać się w jakąś podróż. Karta Rydwanu mówi o tym, że jeżeli chodzi o pewne dziedziny Waszego życia, wreszcie coś zacznie się dziać, wreszcie coś nabierze rozpędu. Jest to bardzo dobry dzień na zakup jakiegoś środka transportu. Tutaj też uważajcie właśnie na zbyt dużą prędkość na drodze. Osoby spod znaku raka. U Was ważną rolę w dniu dzisiejszym odegra mężczyzna, którego aktualnie już znacie, ktoś z przeszłości, a Wasz dawny partner, jakiś znajomy, kolega. Jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym warto zadbać o swój wygląd fizyczny. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, karta Asa Buław mówi o początkach, o tym, że coś się zaczyna dziać, o takiej iskrze, która powoduje, że wreszcie są jakieś początki. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które planują potomka, dla osób, które chcą na przykład w dniu dzisiejszym pobyć tylko we dwoje. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, karta kapłana pokazuje, że dziś możecie uczestniczyć w jakimś nabożeństwie religijnym. Karta mówi o tym, że jeżeli macie jakąś taką poważniejszą sprawę do załatwienia, warto się pokierować ku osobie, która ma duże doświadczenie w danej dziedzinie, która jest autorytetem. Z tego względu, że właśnie sami nie będziecie w stanie rozwiązać tego problemu. Tutaj jest potrzebna tak zwana mądra głowa. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać kogoś, kto już być może jest w jakimś związku lub też osobę, która um, tak naprawdę nigdzie, nigdy nie będzie tą osobą, którą uda Wam się zaciągnąć pod ołtarz. Osoby spod znaku wagi w dniu dzisiejszym mogą odczuwać zadowolenie z jakiegoś otrzymanego prezentu, jakiejś takiej niespodzianki. Będziecie się cieszyli tym, co aktualnie posiadacie. Jest to bardzo dobry dzień na to, żeby na przykład kupić sobie coś droższego, żeby w siebie zainwestować. Też jest to dobry dzień dla osób, które lubią sobie od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. Skorpiony, u Was przyjdzie czas na wyciszenie. Karta pustelnika pokazuje, że być może będziecie chcieli pobyć sami ze sobą, być może zastanowić się nad sensem życia. Prawdopodobnie potrzebujecie też właśnie takiej um, sytuacji, w której możecie coś na spokojnie przemyśleć. Tutaj też może być coś takiego, że w dniu dzisiejszym będziecie mieć właśnie kontakt z taką osobą bardzo um, wyciszoną, taką um, teoretycznie trzymającą się na uboku, kimś, kto wyda Wam się takim samotnikiem. Jeżeli chodzi o strzelce, u Was w dniu dzisiejszym najważniejsza będzie kwestia powiązana z Waszym życiem zawodowym. Jest to dobry dzień dla osób, które szukają właśnie pracy, dla osób, które chcą założyć własną działalność gospodarczą, chcą wejść w jakąś współpracę z mężczyzną. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, dziś macie szansę poznać mężczyznę do stałego związku. Też tutaj może być taka sytuacja, że najważniejszy w dniu dzisiejszym będzie dla Was partner, jakiś mężczyzna, ktoś z rodziny. Tutaj jest bardzo dobry dzień na to, żeby właśnie inwestować w siebie, jeżeli jesteście mężczyznami. Osoby spod znaku koziorożca. Dziś możecie mieć kontakt z kobietą, która na co dzień obraca dużymi pieniędzmi, być może pracuje w sektorze finansowo-bankowym. Jest to dobry dzień na załatwianie tego typu spraw, na ubieganie się o jakieś pożyczki, kredyty. Śmiało też możecie poprosić swojego przełożonego o podwyżkę. Jeżeli jesteście kobietami, warto zainwestować w siebie, kupić sobie coś droższego. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać dobrze sytuowaną kobietę. Osoby spod znaku wodnika w dniu dzisiejszym możecie otrzymać propozycję jakiegoś dodatkowego dochodu, znaleźć dodatkową pracę. Tutaj karta też pokazuje dochody z jakiegoś drugiego, innego źródła. A też może być taka sytuacja, że będziecie mieli do wyboru dwie identyczne rzeczy. I jeżeli chodzi o ryby, karta szóstki mieczy może informować o tym, że ktoś w dniu dzisiejszym będzie podążał w waszym kierunku. Być może to wy wybierzecie się w jakąś podróż. Karta też ogólnie mówi o takim wzmożonym kontakcie drogą zdalną. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego wtorku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!